Cześć! Dzisiaj kolejna funkcjonalność Excela, która troszeczkę ułatwi nam pracę. Zanim zajmiemy się funkcjami, pokażę Wam krótko, co zrobić, aby poruszanie się po arkuszu było troszeczkę bardziej przyjazne. Naprawdę krótko, ale bez tego nie chciałbym ruszać dalej. Jesteśmy tuż przed funkcjami, będziemy za chwilę je robić, więc pozwólcie, że przedstawię tylko kwestię, którą tutaj mamy w widoku, czyli blokowanie okienek. Coś prostego, niby coś banalnego, ale wiem z własnego doświadczenia, że wiele osób się w tym gubi i nie jest za bardzo pewna, jak to stosować. Co pozwala ta funkcjonalność nam wykonać, jak to nam pomoże. Jak widzicie, po rozwinięciu tej opcji zablokuj okienka mamy dostępne trzy pozycje, czyli zablokuj okienka, zablokuj górny wiersz i zablokuj pierwszą kolumnę. Druga i trzecia pozycja są dosyć proste, czyli jeżeli klikniemy sobie zablokuj górny wiersz, ten właśnie pierwszy górny wiersz zostanie zablokowany i zaraz zauważycie pewną zmianę w pracy Excela. Jak to działa bez zablokowania Excela? Specjalnie powiększyłem troszeczkę rozmiar czcionki, żeby nasze kolumny wyszły nam poza zakres ekranu, czyli nasz arkusz gdzieś tam się kończy na dole i gdzieś tam się kończy po prawej. Oczywiście mogę sobie to przewinąć w prawo i widzę te ukryte jakby kolumny. Mogę też przeskrolować się w dół i widzę, że tych wierszy jest aż do 50. Ale zauważcie, jeżeli przewijam się w dół bądź przewijam się w prawo, mój nagłówek, czyli ten zielony wiersz pierwszy, przewija się razem z moim ruchem. Czyli przewijając się w dół, chcąc zobaczyć te dalsze wiersze, tracę automatycznie nagłówek i oczywiście jestem w stanie powiedzieć, co tutaj się kryje pod tym nagłówkiem w danej kolumnie, ale jeżeli tych kolumn będzie sporo, no to możemy troszeczkę się pogubić. Co zrobić, żeby taki wiersz nam zawsze był tutaj widoczny, a żebyśmy mogli sobie scrollować? To właśnie zablokuj górny wiersz. Ta opcja, klikam ją właśnie teraz. Teoretycznie nic się nie wydarzyło, ale zauważcie, jeżeli po kliknięciu tego zablokuj górny wiersz teraz będę scrollował w dół, ten pierwszy wiersz jest tak jakby zamrożony, zablokowany i jesteśmy w stanie się przewijać w dół, ale widzimy cały czas nagłówek. Jest to o tyle fajne, że wiemy dokładnie, co się mieści w danej kolumnie, gdyż ten nagłówek nam nie zniknął.
Podobnie działa opcja zablokuj pierwszą kolumnę. Pozwólcie, że odblokuję okienka. Odblokowanie okienka polega na tym, że odblokowujemy ten zablokowany element. Naszym zablokowanym elementem był wiersz. Jeżeli kliknę sobie odblokuj okienka, ten wiersz został odblokowany i jak widzimy, działa to tak jak poprzednio. Jeżeli zablokuję pierwszą kolumnę, będzie to działać na takiej samej zasadzie, tylko mówimy tutaj o przewijaniu się lewo-prawo, czyli kolumnami. Jak widzicie, pojawiła się tutaj taka cienka kreska. Oznacza to właśnie, że kolumna A została zablokowana. I teraz, jeżeli przewijam się w prawo, ta pierwsza kolumna zostaje. Ona nigdzie się nie wybiera. Oczywiście możemy to też odblokować. No i najciekawszą opcją jest pierwsza opcja, zablokuj okienka. Tutaj macie krótkie opisy, także można sobie łatwo przeczytać, z czym mamy do czynienia. Ja Wam wytłumaczę bardzo prosto, jak to działa. Jeżeli wstawię sobie kursor na przykład tutaj do D2 i kliknę teraz pierwszą opcję zablokuj okienka, to Excel weźmie pod uwagę górny lewy narożnik komórki, czyli ten, który tutaj właśnie pokazuję, i wstawi tutaj linię według tego, czyli wstawi nam linię na tutaj pomiędzy C a D i wstawi nam linię pomiędzy wierszem pierwszym a drugim. Zobaczcie, jak to zadziała. Jest widoczna ta cienka linia. Co to spowodowało? Za jednym ruchem zablokowaliśmy i kolumny, i wiersz. Czyli w tym momencie, jeżeli scrolluję, to widzimy, że wiersz się trzyma tej pierwszej pozycji, pierwszego wiersza, czyli nagłówek nam nigdzie nie ucieka, ale równie dobrze mogę przewijać się w prawo i te pierwsze trzy kolumny, tak jak zaznaczyłem, są też zablokowane. Czyli po odblokowaniu, jeżeli zrobię to na przykład w tym miejscu, to również działa zasada lewego górnego narożnika, czyli zablokowanie przy pomocy pierwszej opcji spowoduje, że on teraz tutaj będzie miał miejsce przecięcia linii, czyli zablokował nam kolumny na pozycji między E a F, co widzimy przewijając się w prawo, ale w przypadku wierszy zablokowane będą aż te pozycje i dopiero przewijamy się w dół. Niby błahostka, ale uwierzcie mi, że bardzo pomocny temat, bardzo fajna funkcja w Excelu i później z czasem, gdzie będziecie już pracować z większą ilością arkuszy, a przede wszystkim częściej będziecie pracować z Excelem, na pewno jest to pomocne. Tyle. Dzięki wielkie, pozdrawiam.